Do jasnej księżniczki, ale mam fazę.
Um, nie faza, tylko ja.
To znowu ty?
Wstawać! Melanż trwa dalej.
Miałem dziwny sen znowu. Po raz kolejny. Tym razem śniło mi się, że byliśmy rycerzami. Nie wiem, o co chodzi.
O, tu jesteście. Szukam was po całym mieście.
What the fuck?
Siema.
Siema. Chłopaki, miałem dziwny sen. Śniło mi się, że jesteśmy rycerzami w olbrzymim zamku.
Do tej nocy też miałem sen.
Tak.
Też, też właśnie taki sam, no.
Też miałeś taki sen?
Z, ry- z rycerzami. <laughs> Tyle, że nie wiem, o co chodzi, ja zazwyczaj wiem, o co chodzi.
Wchodzę w wewnętrzną mantrę i nastawiam się na wizję
Coś to jest, kurwa, projektor?
niedalekiej przyszłości. Pierwszą grudniową sobotę przeniesiemy się w czasy średniowiecznego melanżu do klubu Zamek w Nowem.
Racja, to już pierwszego grudnia. Będą promocje na barze, tanie drinki.
Przecież to piąte urodzinki. Będą razem z nami Dajo, Karwi, Eddie i Aras.
No to co czekamy? Żyjemy w tany.
Okej, ale basen będę musiał przełożyć na później.
No to jedźcie.
No to go.
I know, I know.
A ja odpalam swoją wykładzinkę.
No ja pierdolę. Gdzieś tu, ty musisz gdzieś tu być blisko.
Chodź tu bliżej. Tu masz wyznaczony punkt.
Ogarniesz to kamerą?
No, to się inaczej ustawię. Czekaj, śpi, śpi, śpi.
Już?
Śpi. No, śpimy. Akcja.
Ej, jak tak się...
Dajcie znak, kiedy ja się mam obudzić.
Ty śpi!
Ej, kurwa, nie wytrzymam.
Ej, ale jak siedzę tak to mi się... Ej, jak siedzę tak to mi się chłopie w głowie kręci, kurwa. Czego śmiejecie?
Po co to piwo piłeś?
Dobra, za, za, śpi!
Po to właśnie!
No co?
Cicho, cicho, śpimy, śpimy, śpimy.
No gdzie? A no to przejdzie.
Ej, ty jesteś... Ty bierzesz tą dziewczynkę naprawdę?
To jest koleś, wiem. Wiem.
No.
Jest koleś!
Dobra, no cicho.
Ale ma, ma fajne długie loczki.
Wiesz, jakbyś się przejechał? Kurwa, ma.
Chłopie, pośliznąłbym się.
Dobra, cicho.
Byś się pomydło nie mógł schylić.
Start.
Wpadłbym w poślizg.
Dobra, cicho, kurwa. Cio, cio.
Cio, cio, bo się nie wdro.
Dobra, akcja. Wyraźnie skup się, no. Patrz się.
Ja się skupiam gdzie indziej.
Ja pierdolę.
Ej, chłopie, ja się nie skupię, bo przecież będzie śmierdziało.
Patrz się. Patrz się. No. <laughs> Jeszcze raz. To było...
A co zrobił?
To było dobre, jeszcze raz.
Kurwa, ej, dobra, dobra. I przecież muszę przeklinać, tam będzie, wiesz jak tam gdzie pistało w tym filmie?
<laughs> Nie, to możesz wtedy zrobić biobio.
Ale jaja.
Ej, nie, jeszcze raz, bo się śmieję.
No dawaj, medytujesz. No, ja tu stoję, no.
Siema.
Ej.
Cześć.
Miałem dziwny sen. Śniło mi się, że jesteśmy rycerzami w wielkim zamku.
W zamku? Poważnie. Bo zazwyczaj jak się rano budziłem, to... Jakaś laska, coś tam, jakaś Bożena. Dobra, dobra. No.
Klubu, do klubu za... Dwa jeszcze raz. W niedawnej przyszłości.
Niedalekiej.
Pierwszą... Co?
Niedalekiej, jeszcze raz.
W niedalekiej przyszłości. Przy ni...
Mam plan. Tylko będzie was.
Jeszcze raz.
Dobrze jest.
No bo mnie boli.
Tak?
Bo ona się tam uczy. Łapy.
Racja. To już pierwszego grudnia. Będą promocje na barze, tanie drinki.
Jeszcze raz. Ty medytuj, bo też jesteś na ty.
A ja zrobię...
No.
Nie mówisz.
No, dawaj, medytuj, bo mi się kończy, no. Dobra, jeszcze raz, zajebiście, jeszcze raz. Czekaj.
Ta wina była beznadziejna, ale ona...
No start.
Już?
No. Jeszcze raz. Nie rób brum.
Ale bez głosu.
Nie rób bez głosu. No.